Bardzo trudny temat, ponieważ wydawałoby się, że jest to dość jednoznaczna sytuacja, w której my bardzo lubimy probiotyki i uważamy, że te probiotyki rzeczywiście są bardzo korzystne i bardzo dobre. W chorobach zapalnych jelit mamy do czynienia troszkę z inną sytuacją. Jest to schorzenie autoimmunologiczne. Mamy pewnego rodzaju, nazwijmy to burzę immunologiczną, a więc taką nadreaktywność. Wprowadzanie probiotyków w dużych ilościach, zwłaszcza probiotyków złożonych, na przykład w chorobie Crohna, nie jest korzystnym działaniem, ponieważ nie tylko nie działa wspomagająco, ale <clears throat> istnieją publikacje wskazujące, iż może to wpływać negatywnie na leczenie. We wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego sytuacja wygląda inaczej. Tam probiotyki pełną rolę dużo korzystniejszą, rzeczywiście stanowią jeden z elementów terapii wspomagających. To pokazuje nam już, jak trudno jest jednoznacznie przełożyć to na sytuację kliniczną, jeśli będziemy pamiętać, że 30% pacjentów to pacjenci z pogranicza, gdy nie wiemy, czy to wrzodziejące zapalenie, czy choroba Leśniowskiego Crohna. W związku z tym podawanie samych probiotyków powinno być bardzo starannie prowadzone. Powinien robić to lekarz z doświadczeniem. Rzeczywiście w przypadku schorzeń o średnim nasileniu, tak jak we wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, kuracje z probiotykami złożonymi dają efekty zbliżone do, powiedzmy, średnio działających preparatów farmakologicznych. A więc co do samej zasady, oczywiście, że tak. Myślę, że we wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego. W chorobie Leśniowskiego Crohna ostrożnie i z pełną świadomością ingerencji, którą robimy, raczej preparaty jednoskładnikowe. Natomiast generalnie ja myślę, cofnąłbym się o krok wcześniej, czyli bardziej nastawiłbym się, wracając do naszej mikrobioty jelitowej, na prebiotyki, które będą tworzyć odpowiednie środowisko wspomagające rozwój prawidłowej flory jelitowej. My tą florę w większości jelitową jesteśmy w stanie odbudować przy odpowiednim środowisku, ale o skali problemów w tej grupie chorych świadczy fakt, iż u części z nich stosujemy przeszczepy stolca jako jedyny sposób dostarczenia prawidłowej mikrobioty jelitowej w sytuacji, gdy regeneracja własna jest niemożliwa. A więc podsumowując, bo to bardzo trudne pytanie, we wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego probiotyki tak i to preparaty złożone jak najbardziej, w chorobie Leśniowskiego Crohna ostrożniej, a raczej preparaty jednoskładnikowe.